Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś mam dla Was kolejny film. Dziś zapraszam na zakupy kosmetyczne, praktycznie sama pielęgnacja, coś z Rossmanna, coś z Natury, coś mam tutaj z Lidla i dwa produkty z Sephory. I zaczniemy od pasty do zębów. Wiecie, że ja Himalaya Mint Fresh tą wersję bardzo, bardzo lubię, więc jak widzicie kolejne opakowanie kupiłam i z przyjemnością będę używać razem z rodziną. Natomiast od czasu do czasu kupuję też inne pasty do zębów, nie tylko właśnie tą Himalaję. I tu mam Colgate, tą wybielającą i one są też świetne, lubię i polecam. No i wiadomo, jeszcze jedna pasta Blend-a-med. Wiecie, nie mam zamiaru w tej chwili latać co 2 tygodnie po pastę do zębów. Zrobiłam trochę większy zapas, tym bardziej, że wiecie, galerie wszystko pozamykane, a nie szczególnie mi się chce, wiecie, pchać do jednego sklepu kosmetycznego po dwie rzeczy, więc zrobiłam po prostu mały zapas na kilka, mam nadzieję, tygodni. Kolejna rzecz z Rossmanna, chusteczki bawełniane Tami. Wiecie, że je bardzo lubię, one są świetne, grube, dobrze nasączone. Tu są 54 sztuki i ja zawsze wybieram tą wersję zapachową owocową. Zdecydowanie jest dla mnie zapach przyjemniejszy. Duże opakowanie mydła w płynie z Isany. Zapach jest tutaj mango, 750 ml i to jest to takie, wiecie, uzupełnienie do butelek z pompką, także zapach owocowy jak najbardziej w porządku. Coś do włosów, Botanic Therapy, czyli odżywka z Garniera, ta wersja kokosowa, 200 ml, bardzo fajna odżywka, przepięknie pachnąca, nie obciążająca włosów, bardzo ładnie włosy się rozczesują. To jest też moje już chyba trzecie czy czwarte opakowanie. No i na pewno pojawią się kolejne. Z Wianka kupiłam sobie ponownie balsam do ciała. To akurat balsam kupiłam w Lidlu i to jest zapach miodunki. Przepięknie pachnie. Ja już miałam ten balsam, byłam nim zachwycona. Pięknie się wchłaniał, super pachnie, ciało świetnie nawilżone, produkt z pompką, naturalny. Czego chcieć więcej? I tu jest 300 ml, także wiecie, na jakiś czas wystarczy. Bardzo, bardzo fajny produkt i polecam. Do włosów mam tutaj farbę do włosów z L'Oreala Preference. Jak widzicie, jest bardzo, bardzo jasna. Jest to Kopenhaga, czyli to jest jasny popielaty blond. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie na tych moich odrostach, bo moje odrosty są zupełnie siwe, więc myślę, że powinna farba spokojnie pokryć właśnie te siwe odrosty, także zobaczymy. Na razie się do fryzjera nie wybieram, bo też wiecie, tam sytuacja w tej chwili jest różna. Zobaczymy, spróbuję nałożyć sama. Nie jest to pierwszy raz, kiedy będę farbować włosy, natomiast jeśli chodzi o blondy, no to jest niestety pierwszy raz, więc nie mam zielonego pojęcia, co wyjdzie na tych moich włosach.
Z Marion mam tutaj dwa olejki, te orientalne, każdy ma 30 ml. Ja je zawsze stosuję w swojej pielęgnacji włosowej. Od czasu do czasu, wiadomo, kupię coś innego i nakładam na końce włosów. Natomiast do tych olejków z Marion zawsze wracam i je bardzo, bardzo lubię. Kupiłam sobie ponownie z Bielendy masło nawilżające z kokosem i z orzechami. Powiem Wam, że to było fantastyczne masło, przepięknie pachnące, świetnie się wchłaniające. Nie była to też taka ciężka konsystencja, którą trudno jest wmasować w ciało. W tej chwili mam z Bielendy inne masło nawilżające. No i niestety ono mnie nie zachwyca ani zapachowo, ani jeśli chodzi o nawilżenie. Natomiast to było genialne, dlatego kupiłam, jak widzicie, kolejne opakowanie. Mam jeszcze jedno mydło z Isany, Floral Festival, tu jest 500 ml. Ja ogólnie mydła z Isany lubię. I od czasu do czasu, wiecie, zamiennie z tymi mydełkami z Cien sobie kupuję. W każdym razie to mydełko za jakiś czas powędruje do mnie do łazienki. Dla mojego mężczyzny mam tutaj żel pod prysznic Isana Men. U niego się fajnie sprawdzają te żele, dobrze się pienią, dobrze myją, także od czasu do czasu też mu coś tam właśnie z tego zakupię. Powróciłam do mojego ulubionego dezodorantu z Nivea. Tu mam tą wersję większą, 250 ml. Powiem Wam, że w ogóle w Rossmannie nie było tych małych opakowań, a w Naturze w ogóle nie było granatowego dezodorantu. Także mam tą wersję, ja ją lubię, ona się świetnie sprawdza, dobrze odświeża. No i chyba jednak będę się trzymała i nie będę szukać żadnych innych już dezodorantów. Dwa szampony z Altery. Wiecie, że ja Alterę szampon do włosów lubię. Tu mam wersję tą dodającą objętości, każdy z nich ma 200 ml, więc pojemność nie jest jakaś powalająca. To jest dla mnie na kilka użyć, natomiast szampony są bardzo gęste, fajnie się pienią, dobrze myją skórę głowy i włosy, ja je lubię, bardzo przyjemnie pachną. No i mam jeszcze wersję tutaj szamponu nawilżającego, chyba z granatem, tak. Także ja te szampony lubię, nie były na jakiejś promocji, kupiłam je w regularnej cenie, ale od czasu do czasu właśnie lubię do nich powrócić. Mam tu jeszcze taki mały kremik Botanic, krem do rąk oczywiście, mleko migdałowe i olej z konopi, 10% masła shea, Made in Poland, super, 30 ml i to kupiłam sobie w Naturze. Taka, wiecie, mała to pojemność do torebki idealna, no bo wiecie, w tej torebce kobiecej jest mnóstwo innych rzeczy. No i zobaczymy, jak się kremik sprawdzi, jak będzie nawilżał dłonie, no i czy będzie się szybko wchłaniał, bo dla mnie to jest też istotna sprawa. Coś tu kupiłam sobie w Lidlu i to jest hydrolat kwiat pomarańczy Venita Bio. Nie znam tej marki, w każdym razie ja hydrolat lubię. Tu jest chyba tylko tak 100 ml. Ja hydrolatów używam od czasu do czasu właśnie zamiast toniku. W tej chwili mam też hydrolat Neroli z Biolik? Tak mi się wydaje, albo z jakiejś innej marki, może coś pokręciłam. W każdym razie mam w tej chwili, używam, ale widzę, jak bardzo szybko schodzi, więc zobaczymy, czy ten się u mnie sprawdzi. Skóra tłusta, wrażliwa i naczynkowa, czyli jak najbardziej powinien być do mojej skóry. W Naturze? W naturze. Skusiłam się na serum z uzdrowiska. Ono było przy kasie w jakiejś tam, wiecie, lepszej cenie, dlatego go wrzuciłam do koszyczka. Zobaczymy, jak się to u mnie sprawdzi. Tu jest 25 ml, czyli niewiele. Pudełeczko jest jeszcze pozaklejane, więc nie będę się teraz męczyć, żeby go otworzyć i zobaczyć, jakie jest opakowanie. Balsamiczne serum uzdrawiające suchą skórę. 98% natury, także zobaczymy, jak się to sprawdzi. Wiem, że kremy z uzdrowiska mają fajne opinie, więc mam nadzieję, że u mnie się też super sprawdzą. Pomadka z Sylveco, nieśmiertelna pomadka, którą zawsze mam w swojej pielęgnacji wieczornej. To jest ta pomadka z cukrem trzcinowym, ta typowo peelingująca, ja ją zawsze nakładam na noc, a rano, wiecie, są fajne usta, miękkie, wypielęgnowane, bez żadnych suchych skórek. Nie wiem, które to jest moje już opakowanie, już nie liczę. No i zostały mi jeszcze dwa produkty z Sephory. Chciałam krem z Sephory, ten kokosowy. Niestety nie było go stacjonarnie w salonie, więc córa mi kupiła z konopią, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. To jest też maleństwo, nie wiem, tu jest chyba 30 ml. W tej chwili nie widzę. W każdym razie było 50% przecenione. Chcę, no 30 ml tu jest. W każdym razie tamten kokosowy uwielbiałam, pięknie się wchłaniał, super nawilżał dłonie i przyjemnie pachniał. Zobaczymy, jak się sprawdzi ten z konopiami, bo konopie mają taki, wiecie, specyficzny zapach, ale osobiście mi on nie przeszkadza. I chusteczki te peelingujące z grejpfrutem, tak, z grejpfrutem i powiem Wam, że opakowanie się już zmniejszyło. Przedtem było 25 sztuk w opakowaniu, teraz jest tylko 20, a cena niestety została ta sama, 30 zł, ale ja uwielbiam te chusteczki właśnie do peelingowania twarzy. Dwa razy w tygodniu właśnie wykonuję sobie nimi peeling, one są dość mocno zdzierające, takie, wiecie, hardkorowe, ale czuję, że później moja skóra jest fajnie oczyszczona, wiecie, z wszystkich takich kosmetyków, które gdzieś tam, no jednak pozostawiają te warstwy na skórze, także uwielbiam zapach, ma też fantastyczny, no i lubię, lubię, no i myślę, że na jakiś czas mi wystarczy. W tej chwili mam na dole tą wersję szarą i one są też świetne. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy kosmetyczne. Jak widzicie, całkiem sporo pielęgnacji, ale jak wiecie, pielęgnacji zużywamy najwięcej. Dzisiaj, kochani, ja Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa!